Dzień dobry, witam w piątek. <laughs> Pierwsze, co robię zawsze, zawsze, zawsze po wstaniu, to nalewam sobie wody, piję wodę. Ilości są różne w zależności od dnia. Natomiast zawsze, zawsze, zawsze wieczorem do takiego dzbanka nalewam sobie wody i rano po prostu po wstaniu od razu mam i mogę sobie nalać, żeby nie musieć schodzić na dół. I druga rzecz, którą też robię już od ło, trzech miesięcy codziennie, to jest joga rano po wstaniu. I nie włączam żadnych treningów z YouTube'a czy coś takiego, nie, po prostu wykonuję różne asany, pozycje, w zależności od tego, co czuję, że potrzebuję. Też jest dużo takiego, bym powiedziała, <laughs> porannego rozciągania, jakieś, wiecie, wyciąganie się takie do góry, jakieś skakanie, nie wiadomo co jeszcze. Dużo z tych pozycji ja tak swoją drogą zapożyczam w cudzysłowie z zajęć jogi, na które chodzę. Stamtąd, powiedzmy, poniekąd też czerpię moją <laughs> jogową wiedzę. No i właśnie tam się dowiaduję, w jaki sposób robić <laughs> poprawnie e, pozycję i co jaka pozycja też tak naprawdę daje. I to, to jest bardzo ciekawe, bo niby wiecie, jak się człowiek rozciąga w jakiejś określonej pozycji, konkretnej pozycji, to można powiedzieć, że no dobra, teraz no co daje ta pozycja, rozciągasz tą partię ciała, no dobra, <laughs> ale za tym się kryje coś jeszcze głębiej. Wiadomo, tak, to jest prawda, że rozciągasz jakąś tam partię ciała konkretną, ale to nie wytłumacza wszystkiego. To jest taka szamańska wiedza. <laughs> Ostatnio widziałam, że na TikToku ludzie się śmiali z takiej mentorki, która powiedziała, że haluksy są oznaką nieuzdrowionej relacji z matką tutaj w głowie. I to jest właśnie tego rodzaju wiedza, o której tutaj mówię. To jest coś, co większość ludzi oburzy i większość ludzi nie będzie chciała tego <laughs> słuchać. Natomiast powiem szczerze, że moje życie staje się <laughs> o wiele prostsze, odkąd dopuszczam do siebie jakieś właśnie tego typu opcje. Jak z haluksami nie miałam problemu na przykład, to o, z twarzą, to, to, to już tutaj są blizny, ok? Później Wam jeszcze pokażę z bliska. Gdyby nie ta szamańska wiedza, <laughs> trochę ajurwedy, tutaj medycyna chińska, zwłaszcza też tutaj wchodzi w grę. Gdyby nie to, to ja po prostu nie wiem, nie wiem, <laughs> gdzie ja bym teraz była i w jakim stanie fizycznym ja bym teraz była.
Praktyka jogi z rana, nawet jeżeli miałaby trwać dwie minuty, <laughs> nawet jeżeli by to miało być po prostu jakieś takie, wiecie, proste powitanie słońca. Pokażę za chwilę, co to jest powitanie słońca.
To... Ale mi się włosy tu zawinęły. <laughs> To po prostu odmienia cały mój poranek, jak nie cały mój dzień, naprawdę. Ja czuję, zwłaszcza w ciele, bo psychicznie, psychicznie też, ale zwłaszcza w ciele czuję ogromną różnicę w momencie, kiedy się nie rozciągałam, a w momencie, kiedy poświęcam nawet te dwie minuty z rana. Także girl, nawet jeżeli ty z rana się gdzieś, wiesz, śpieszysz do szkoły czy coś, to ja jestem święcie przekonana, że jesteś w stanie zrobić to, co za chwilę pokażę. Ja oczywiście nauczycielką jogi jeszcze <laughs> nie jestem, natomiast jeżeli ktoś potrzebuje dużo dokładniejszego wytłumaczenia, w jaki sposób zrobić właśnie to tak zwane powitanie słońca, to można sobie wyszukać to na YouTubie. Przechodzimy do skłonu. Jak nie dosięgasz rękami do podłogi, to nic się nie dzieje. Później tak zwany półskłon. I teraz moment, w którym chyba mnie nie będzie widać za bardzo, czyli tak zwany kij. <laughs> Boże, zobaczymy, będzie mnie widać? A, no nawet. No powiedzmy, o ja cię, ale słońce świeci. Pies z głową w górę to myślę każdy kojarzy nawet z jakichś memów. Pies z głową w dół też popularna pozycja. I to było właśnie powitanie słońca. <laughs> Polecam to zrobić sobie z rana chociaż raz i zobaczyć, czy odczuwasz różnicę, a jestem przekonana, że będziesz taką różnicę odczuwać. No i tak jak mówię, to trwa, no widzicie, to trwało może z trzydzieści sekund teraz, a różnica jest wow.
Lecimy zrobić skincare.
Krem z filtrem oczywiście. Super outfit na dzisiaj. Jest to sukienka, <laughs> tylko i wyłącznie, od Ruiz Collection, tu się zawinęła. Jest to chińska marka, która już nie istnieje i ich ciuchy można tylko na używanych aukcjach dorwać. Idziemy zrobić kawę i coś zjeść. Okej. Teleportacja na spacer. Spacer to jest mój must have codzienny, nawet jeżeli miałby być krótki, tak samo jak joga zresztą. Napisałam post, w zasadzie to rolkę, na Instagrama. Zapraszam mnie do obserwowania tam, <laughs> bo moje posty są bardzo merytoryczne zawsze i można się dużo bardzo ciekawych rzeczy z nich dowiedzieć. No i oprócz tego jestem aktywna na Instastory, gdzie Pokazuję dużo więcej <laughs> mojej codzienności i również jest tam dużo więcej informacji i opinii na temat moich ofert, także nazwę gdzieś tutaj napiszę. Swoją drogą, tak mi to teraz przyszło do głowy, kurczę, że wypadałoby, abym zrobiła <laughs> jakąś transmisję, nie dzisiaj, tylko na ogół, transmisję na temat lekkości w produktywności, bo często, szczerze, często, nie tylko od osób, które oglądają mnie w internecie, ale również prywatnie dostaję dużo wiadomości <laughs> czy dużo jakichś komentarzy na temat tego, że ja tak dużo rzeczy jestem w stanie ogarnąć, że wiecie, jestem taka produktywna, jestem that girl i dla mnie to jest coś bardzo naturalnego, szczerze. Ja się nie przemęczam robiąc to, ale to jest coś, czego ja się musiałam nauczyć i coś, co musiałam zrozumieć, jak u siebie wprowadzić. I wiadomo, sytuacja nie będzie się miała jeden do jeden tak samo jak u mnie, u każdego, Boże, ale skonstruowałam zdanie. U każdego będzie to wyglądało trochę inaczej, natomiast mam bardzo dużo protipów i porad, którymi mogę się podzielić właśnie na temat tworzenia tego produktywnego mindsetu, który jednocześnie będzie działał w lekkości, bez takiej spiny, bez rygoru, już tym bardziej bez jakiegoś obarczania siebie. Przyszedł do mnie teraz w trakcie spaceru taki pomysł, żeby stworzyć właśnie taką transmisję w najbliższym czasie. Dajcie znać, czy bylibyście zainteresowani czymś takim. I to jest właśnie coś, co chciałam też powiedzieć w kontekście spacerów, że jeżeli jesteście osobami, które czy to tworzą w internecie, czy w ogóle coś tworzą, <laughs> nawet jeżeli to jest, nie wiem, handmade'owa biżuteria, to spacery to jest po prostu najlepsze, co sobie można zrobić w kontekście zaczerpnięcia inspiracji i właśnie znalezienia pomysłu. Najlepsze pomysły nie przychodzą, kiedy siedzisz przy biurku albo scrollujesz TikToka, tylko właśnie w momencie, kiedy jesteś na spacerze. <laughs> TikToka też dzisiaj nagrałam. TikToka promującego moje wiosenne wyzwanie Kwitnąca Wiśnia. Do niego też zostawię link w opisie. Patrzcie, jakie... A, dobra, aparat raczej nie oddaje tego, jak, jak pięknie wygląda niebo zazwyczaj. Ale o, może tu coś będzie widać, takie obłoczki, tiruriru, fajne.
Kolorowo w tle, jak w jakiejś dżungli normalnie. Teraz odpalam laptopa i sprawdzę maile. I po sprawdzeniu maili będę chciała się pouczyć japońskiego i hiszpańskiego trochę. Robię Duolingo z hiszpańskiego, <laughs> ale Duolingo to jest dla mnie bardziej zabawa niż nauka, powiem szczerze. Nie uczę się w żadnym konkretnym celu tak naprawdę. <laughs> Uczę się, bo lubię, lubię się uczyć języków, lubię to robić w taki nudny sposób, na zasadzie ja jestem tą jedną krejzolką, która y, lubi robić, jak to się nazywa,
Kserokopie? Takie, wiecie, suche zadania mm, gramatyczne na przykład. Nie wiem, jakoś chciałam powiedzieć, że mnie to odstresowuje, ale w sumie to nie pamiętam, żebym się kiedykolwiek odstresowywała w taki <laughs> sposób. Natomiast tutaj być może zdziwię niektóre osoby. Robienie takich kserokopii to nie jest jedyny <laughs> sposób na nauczenie się języka. Istnieje masa różnych innych, wygodniejszych, dużo bardziej efektywnych. Znaczy wiadomo, jak ktoś się uczy pod jakiś egzamin, pod maturę, no to warto jest się zapoznać z arkuszami, nawet nie po to, żeby nauczyć się języka, tylko żeby nauczyć się, jak robić arkusz, żeby wiedzieć, z czym to się je w ogóle. Ale still, coś, co pomaga mi, co pomogło mi być płynną, jeżeli chodzi o porozumiewanie się w na chwilę obecną czterech językach i to się na pewno jeszcze będzie zmieniało w życiu, tych języków będzie pewnie więcej, pewnie na pewno. To jest mindset. Ja tutaj nie będę ukrywać, to jest po prostu mindset i w jaki sposób to działa? W taki, że jeżeli ty podświadomie jesteś nastawiona na to, że lubisz się uczyć języków, między innymi, jeżeli generalnie w podświadomości masz zakodowane odpowiednie rzeczy, to działania, które będziesz podejmować po to, żeby się jakiegoś języka nauczyć, będą dużo, dużo bardziej efektywne niż w momencie, kiedy nie zmieniałabyś tego mindsetu i wykonywałabyś działanie. Bo wtedy będziesz działać na tych starych oprogramowaniach, które masz w głowie. Na zasadzie, jeżeli mm, przykładowo masz w głowie przekonanie, że Boże, subjuntivo z hiszpańskiego, pozdrawiam osoby, które się uczą hiszpańskiego, jest trudne, no to tego będziesz właśnie doświadczać. No i tutaj trzeba poprzestawiać sobie kilka rzeczy w głowie i to jest coś, czego ja uczę, coś co wykładałam <laughs> na moim masterclassie Boska Poliglotka, gdzie przedstawiam, w jaki sposób ja wykorzystałam manifestację i prawo założenia, również prawo przyciągania do nauki języków. I w jaki sposób to mi po prostu ułatwiło życie. I naprawdę, gdybym ja nie znała manifestacji, nie rozumiała, w jaki sposób to działa, to ja bym nie była na takim poziomie językowym, na jakim jestem teraz. Tak szczerze uważam. Bo widzę, jakie zmiany po prostu w mojej głowie, jeżeli chodzi po prostu o przyswajanie języka, zaszły w momencie, kiedy no właśnie zrozumiałam, w jaki sposób wykorzystać tą manifestację na moją korzyść. Także jeżeli jesteś osobą, która ma jakieś, powiedzmy, problemy z nauczeniem się nawet angielskiego czy jakiegoś innego języka, albo nawet niekoniecznie masz problemy, po prostu chcesz poznać nową perspektywę na to, w jaki sposób tych języków się uczyć, chcesz wiedzieć, co robić, w jaki sposób przeprogramować te przekonania, to zapraszam Cię do tego masterclassu, zostawię Ci link w opisie. I również w momencie, kiedy nagrywam ten filmik, jeszcze nigdzie o tym nie mówiłam, ale Istnieje już w końcu możliwość mentoringu ze mną, nie tylko w postaci sesji na jeden na jeden, bo do tej pory były dostępne tylko sesje jeden na jeden, ale teraz również istnieje opcja trzydniowego mentoringu ze mną poprzez WhatsAppa, czyli poprzez wiadomości głosowe, poprzez wiadomości pisemne. Do tej oferty również link zostawię w opisie. Nie jest to, że tak to ujmę, oferta dla każdego. To jest w opisie oferty napisane, tam są wszystkie szczegóły. Przed zakupem oferty trzeba napisać do mnie albo na mailu, albo na D M na Instagramie, najlepiej tam najszybciej odpisuję, że jesteś zainteresowana mentoringiem ze mną, właśnie tym trzydniowym. Prześlę Ci taką krótką ankietę, dzięki której wstępnie się dowiem, czego oczekujesz ode mnie, od mentoringu, generalnie czego oczekujesz od naszej współpracy. Jeżeli moje przekazy z Tobą rezonują, jest to coś, co Ciebie jara i chciałabyś współpracować ze mną jeden na jeden, to jest taka opcja.
Zrobiłam sobie wczoraj taką super tapetę. Również co sobie wczoraj zrobiłam, to w Canvie zrobiłam taką sklejkę zdjęć do Vision Board, którą chcę sobie dzisiaj zrobić. Także to też, to też będziemy robić dzisiaj.
Jeżeli chodzi o taką nudną <laughs> naukę języków, to robię to na tablecie. Tutaj Duolingo również robię na tablecie.
Tutaj, proszę Państwa, Duolingo, pochwalę się, ile mam dni już. tysiąc pięćdziesiąt pięć. O, fajnie. <laughs> Co mogę więcej powiedzieć? Ja mam hiszpański na C jeden, w sensie mam certyfikat del C uno. Pues <laughs> to traktuję jako zabawę, dosłownie.
Spróbuję zrobić takie estetyczne ujęcie tutaj, bo ładne chmury są, kurczę, czad. Jeżeli chodzi o aplikację, której używam do japońskiego, to jest to Migi J L P T i jest całkiem w porządku. Stylizacja na zakupy do Kauflanda. Jeszcze taki sweter ubrałam. <laughs> W Kauflandzie zakupiłam między innymi eklera. Bardzo dawno nie jadłam. No wygląda elegancko, nie ma co. Na obiad, drodzy Państwo, frytki z airfryera i wege sznycel. <laughs> Jeden. Taki oto obiad, wbrew pozorom nawet zdrowy. Tutaj jeszcze w międzyczasie się krzaków uczyłam na tablecie. Łojacie, jak słońce tu pada. Wow. Dobranoc. Zawsze jak się najem, to muszę odpocząć. Czasami idę spać <laughs> na drzemkę, ale myślę, że teraz się ograniczę po prostu do poleżenia sobie i do porobienia niczego. Pochwalę się, jak mój stan y, twarzy się ma. <laughs> To są blizny, wszystko. Super. Już od ło, trzech, czterech miesięcy nie mam aktywnych Cywków. I ktoś tutaj może pytać o skincare routine i tak dalej. I powiem szczerze, że moja skincare routine się nie różni prawie że w ogóle od jakichś trzech, czterech lat, wbrew pozorom. Używałam jakichś maści od dermatologów i tak dalej, ale no tutaj chyba nie zaskoczę Was stwierdzeniem, że to praca nad <laughs> mindsetem zrobiła robotę tutaj. To jest coś, o czym opowiadałam w filmiku, w zapisie live'a na temat wyglądu, e, także nie będę teraz tutaj opowiadała o pojedynczych moich sytuacjach, historiach i takich, wiecie, drobnostkach na temat tego, między innymi tego. Tylko odsyłam tam, jeżeli ktoś jest zainteresowany tematem między innymi tego, jak się pozbyć trądziku, jak wyleczyć trądzik z pomocą, z użyciem głowy. <laughs> Oczywiście ja tutaj teraz też podkreślę, nie mówię, że macie nie używać leków i maści od dermatologów, nie. Natomiast w mojej sytuacji to wyglądało po prostu tak przez bardzo długi czas, że maści od dermatologów, jakieś takie rzeczy to mi nie dawało efektów, a jak dawało to na tydzień albo dwa, jak to już odstawiałam po tym czasie, kiedy lekarz mi powiedział, żeby już to odstawić, to nagle sytuacja albo wracała do tego, co było wcześniej, albo było jeszcze gorzej niż wcześniej. Także stwierdziłam, I don't care, ja szukam jakichś po prostu szamańskich <laughs> metod, szamańskiej wiedzy. No i się udało.
Myślę, że to jest świetny moment na książkę. Tak mnie naszła ochota. Co czytam aktualnie? Holograficzny Wszechświat. E, powiem tak, jeżeli jesteś osobą, która jest zainteresowana działaniem podświadomości, manifestacją, tym, jak myśl wpływa na twoją rzeczywistość i potrzebujesz większej ilości takich naukowych dowodów, nie tylko dowodów w postaci doświadczenia innych osób, ale też naukowo udowodnionych spraw, po to, żeby uwierzyć w niemożliwe, w niemożliwe w cudzysłowie, to możesz to sobie przeczytać lub jeżeli po prostu jesteś osobą, która jest zainteresowana właśnie tą tematyką, to w ramach takiej ciekawostki to jest po prostu zbiór różnych badań spisanych w jedną książkę. No wiadomo, praktyki, jak kreować swoją rzeczywistość, jak przeprogramowywać podświadomość, tutaj nie ma absolutnie, natomiast no właśnie, jest to taki zbiór suchych, bym powiedziała, <laughs> naukowych dowodów. Także mówię, po to, żeby przekonać swój logiczny umysł do tego, że niemożliwe jest możliwe lub w ramach ciekawostki polecam.
Stylówka na crossfit.
Taki mój wygląd. A, nawet, o, o, teraz widać, jak się świecę. Jak się czujesz?
Ja?
No.
Ja się czuję dobrze.
<laughs> Ja też. Ale wiecie, był niezły. Czy jestem na spacerze po raz drugi w dniu dzisiejszym? Tak. O, ja cię trochę tu ciemno. O, teraz jaśniej. Bo jestem pod latarnią, chociaż pod latarnią podobno najciemniej. Dobra, gadam już głupoty. <laughs> Tym razem sobie spaceruję ze słuchawkami i z muzyką dosyć głośno puszczoną. Z reguły jak wychodzę wieczorem na spacer, to właśnie ze słuchawkami i z jakąś najczęściej cięższą muzyką, chociaż to nie jest reguła. Co jeszcze dzisiaj planuję porobić? Na pewno jak wrócę, bo jestem dalej y, spocona. <laughs> Znaczy już nie aż taka, wiecie, zdyszana po crossficie, ale still nie myłam się jeszcze. <laughs> I zrobię to po powrocie. Zrobię sobie takie mini spa. <laughs> I później planuję siąść do tej kurczę vision board. I jeszcze jest taki pomysł, żeby się zdzwonić z koleżanką na chwilę, ale nie wiem, czy tego nie przełożymy na jutro, bo nasze dzwonienie się na chwilę nie wygląda tak, <laughs> że rozmawiamy przez chwilę, tylko przez dwie trzy godziny. Czas wieczornej kąpieli lub prysznica, z reguły jest to prysznic. Traktuję bardzo, bardzo mindfulness. <laughs> Woda to jest totalnie, totalnie mój żywioł i wykorzystuję to do odprężenia, do oczyszczenia głowy.
Zrobiłam sobie tosty z wegańskim serem. Taki wynalazek dzisiaj znalazłam. Dzień dobry. Okej, mam wydrukowane mm, zdjęcia na dwóch kartkach y, takich A cztery <laughs> zwykłych. I plan jest taki, żeby zrobić tą y, tablicę marzeń <laughs> na takiej oto kartce. Robiłam vision board w wersji cyfrowej gdzieś pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego bodajże. Tak, w grudniu we Vlogmasie. Jako Vlogmas powstał filmik konkretnie na temat tworzenia vision board. Natomiast od tamtego czasu w sumie sporo się <laughs> zaktualizowało, powiem szczerze. Dlatego tworzę nową, ale tym razem no właśnie w wersji papierowej i myślę, że powieszę ją sobie nad łóżkiem. Taki pomysł mam. Jeszcze degustacja tostów, uwaga. Nie ciągnie się ten ser tak jak zwykły, ale to dobrze, bo mnie brzydzi zwykły ser. W porządku.
Tosty jak tosty.
Z pół godziny czasu mi zajęło to. <laughs> Boże, w ogóle przed sekundą rozsypałam przez przypadek mm, popioły z kadzidła i po co ja to nagrywam? Możecie dać znać, czy wy też macie takie <laughs> sytuacje, że no ja na przykład dzisiaj pomyślałam sobie tak gdzieś po południu, kurczę, wypadałoby odkurzyć za jakiś czas tutaj, no w tym pokoju wypadałoby odkurzyć. No i tutaj, kurczę, moja podświadomość, wszechświat mówi hello, ja ci dam motywację do zrobienia tego.
Później zaparzyłam sobie jeszcze herbatę, tym razem rumianek i coś, co robię zawsze przed pójściem spać, to piszę w journalu. W journalu zapisuję moje myśli nawet kilka razy dziennie i sprawdzam mój planer, sprawdzam moją checklistę, również tracker nawyków i coś, co jeszcze jest moją normą tak naprawdę, to medytacje albo prowadzone, albo coś na zasadzie shavasany, <laughs> medytacji nieprowadzonych. Po prostu siedzę sobie w ciszy i skupiam się na swoim oddechu i bardzo mi to pomaga się wyciszyć przed snem, szczerze polecam. Jestem niesamowicie ciekawa, co sądzisz o takiej formule materiałów, o takiej formule filmów z mojej strony. Daj koniecznie znać. I dziękuję Ci bardzo za oglądanie. Do usłyszenia.